Witam w Bagram, usłyszałem z ust polskiego żołnierza, kiedy latem dwa tysiące siódmego roku pojawiłem się w tej wielkiej logistycznej bazie na wschodzie Afganistanu, w miejscu, w którym dla większości żołnierzy zaczyna się i kończy Afganistan. Bagram otaczają piękne i wysokie góry. Sama baza znajduje się półtora kilometra nad poziomem morza. To pierwszy widok, który zapiera dech w piersiach nowo przybyłym do Afganistanu. Tylko nieliczni z nich mają świadomość, że to właśnie przez owe pasma Hindukuszu kilkanaście minut wcześniej podchodzili do lądowania w dość specyficzny sposób. Najpierw wysokie przejście nad wierzchołkami, a potem, gdy samolot znalazł się już niemal nad bazą, ostre zejście w dół. Nie każdy żołądek potrafi to zaakceptować. Sama baza nie zachwyca, wygląda jak ogromne składowisko kontenerów i parterowych baraków z dykty i blachy. A Afganistan? Cóż, kraj biedny i rolniczy, dwa razy większy od Polski i liczący prawie trzydzieści milionów mieszkańców. Ludność bardzo zróżnicowana etnicznie, z licznymi plemionami, niemal całkowicie muzułmańska. Afganistan od dziesięciu lat skupia uwagę opinii publicznej z powodu obecności znacznych sił NATO, w tym dwuipółtysięcznego kontyngentu z Polski. Żołnierze sojuszu pozostaną w Afganistanie w gotowości bojowej do dwa tysiące czternastego roku. Po zamachu z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku na bliźniacze wieże World Trade Center, następnej nocy Rada Ambasadorów NATO wydała oświadczenie, uznając atak na U S A jako atak na wszystkie kraje sojuszu. Rozpoczęte w październiku działania Amerykanów, ujęte kryptonimem Enduring Freedom, uaktywniły afgańskich przeciwników talibów z Sojuszu Północnego. Wystąpili oni zbrojnie, zyskując wsparcie amerykańskich sił specjalnych i lotnictwa. dwudziestego grudnia dwa tysiące pierwszego roku O N Z wydała rezolucję numer trzydzieści osiemdziesiąt sześć o utworzeniu Międzynarodowych Sił Wsparcia Bezpieczeństwa, w skrócie I S A F. W marcu dwa tysiące drugiego roku Polska wysłała do Afganistanu grupę około stu wojskowych, logistyków, saperów, żołnierzy sił specjalnych. Miejscem pełnienia misji była poradziecka baza w Bagram. To właśnie tych żołnierzy odwiedziłem latem dwa tysiące czwartego roku. To paskudna i cholernie niebezpieczna robota, przekonywali mnie wówczas saperzy. Statystyka jest okrutna. Rozbrojenie tysiąca min kosztuje śmierć lub rany jednego sapera, a w Afganistanie min jest co najmniej dziesięć milionów. W drugiej połowie dwa tysiące szóstego roku polskie władze podjęły decyzję o wycofaniu się z operacji Enduring Freedom i przyłączeniu się do misji I S A F. W tym czasie dowodzenie całością operacji w Afganistanie przejęło NATO.
Pierwsza zmiana polskiego kontyngentu rozlokowana była w kilku prowincjach, w takich miejscowościach jak Bagram, Kabul, Szarana, Ghazni, Łozikła, Mazar-i-Sharif i Kandahar. Tak duże rozbicie liczącego tysiąc dwieście ludzi kontyngentu nie sprzyjało efektywności działań. Tym bardziej, że Polacy nie dysponowali wówczas własnymi śmigłowcami, które w tych warunkach terenowych stanowią podstawowy środek transportu. Podjęto więc trzy niezwykle istotne decyzje. Pierwszą z nich było systematyczne zwiększanie liczebności kontyngentu. Drugą ważną decyzją było wysłanie do Afganistanu polskich śmigłowców Mi siedemnaście i Mi dwadzieścia cztery, które początkowo stacjonowały w Bagram, a po przygotowaniu odpowiedniego zaplecza i lądowiska zostały przebazowane do Ghazni. Trzecią, bodaj najważniejszą decyzją było skonsolidowanie całości sił na terenie jednej prowincji. Od marca dwa tysiące dwunastego roku, kiedy to zmniejszył się rejon odpowiedzialności Polaków, nasi żołnierze są obecni w bazach Ghazni, Wulkan oraz nowo powstałej Łoges. Przejęcie odpowiedzialności za prowincję Ghazni wymagało wzmocnienia potencjału bojowego polskiego kontyngentu oraz poprawy bezpieczeństwa żołnierzy. Pierwsze rosomaki, które trafiły do Afganistanu, były gołe. Miały wyłącznie fabryczny pancerz, który, jak się okazało, nie był dość dobry w konfrontacji z wyrzutniami R P G. Pod Hindukusz wysłano więc dodatkowe zestawy opancerzenia, które później w kolejnych partiach wozów montowano jeszcze w Polsce. Rosie bardzo szybko zyskały respekt u przeciwnika. Czołgi albo zielone diabły, które widzą nocą. Tak przezywali transportery talibowie. I choć bali się ich jak diabli, zwłaszcza trzydziestomilimetrowych, niezwykle celnych i szybkostrzelnych armatek, zaczęli też zawzięcie na nie polować. Aż do wieczora czwartego września dwa tysiące dziewiątego roku rosomaki, choć obrywały, wywoziły z tych polowań żywe załogi. Już wcześniej w kontyngencie pojawiły się wypożyczone od Amerykanów pojazdy typu M R A P, dzięki specjalnej konstrukcji podwozia lepiej znoszące skutki eksplozji. Zaś na samych Rosiach zaczęto montować diuki, zagłuszarki utrudniające odpalenie I D-ków przy pomocy radia czy telefonu. Parę miesięcy później na polskich wozach pojawiły się specjalne siatki, których zadaniem było wyłapywanie nadlatujących pocisków R P G. Polscy żołnierze stacjonujący w prowincji Ghazni wykonują na co dzień wiele zadań. Są to między innymi regularne patrole, które mają na celu zapewnić bezpieczeństwo poruszania się na szlakach komunikacyjnych.
Rafał, po twojej stronie prawej ta betonka też, nie? Do sprawdzenia.
Głównym szlakiem w prowincji Ghazni jest odcinek najważniejszej drogi w Afganistanie, tak zwany highway, łączący Kabul z Kandaharem. Dodatkowo patrole mają manifestować obecność sił międzynarodowych, a przez to uniemożliwić aktywność sił antyrządowych. To zadanie szczególnie niebezpieczne, wiążące się z ryzykiem ataku przy użyciu improwizowanych ładunków wybuchowych. Dla przykładu w dwa tysiące dziewiątym roku aż sześćdziesiąt procent zabitych żołnierzy I S A F padło ofiarą improwizowanych ładunków wybuchowych.
Szczęśliwie większość ataków kończy się na lekkich obrażeniach załóg i uszkodzeniach wozów. Znacznie więcej min udaje się odnaleźć i zneutralizować, głównie dzięki saperom, specjalistycznym pojazdom wygrzebującym miny, ale i samolotom bezzałogowym, które wielokrotnie nakrywają kopaczy w trakcie pracy. Współdziałanie z lokalnymi siłami bezpieczeństwa w walce z rebeliantami oraz szkolenie żołnierzy i policjantów to zadania szczególnie ważne w kontekście przygotowań do przekazania odpowiedzialności za bezpieczeństwo w prowincji siłom afgańskim. W tym celu między innymi uruchomiono Akademię Policyjną w bazie Ghazni. W trakcie trwania każdej zmiany jej mury opuszczają dwa, trzy roczniki wyszkolonych policjantów. W przypadku Afganistanu, dotkniętego skutkami trwających nieprzerwanie od ponad trzydziestu lat wojen i konfliktów wewnętrznych, odbudowa infrastruktury ma niebagatelne znaczenie. Na terenie całego kraju działa dwadzieścia osiem zespołów odbudowy prowincji, w skrócie P R T. Polska, mimo przejęcia w październiku dwa tysiące ósmego roku odpowiedzialności za prowincję Ghazni, nie zdecydowała się na wystawienie własnego zespołu. Tym niemniej Polacy co roku realizują kilkadziesiąt projektów ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Polski kontyngent wyposażony jest w rosomaki w wersji medycznej. Zasadniczo jednak do ewakuacji rannych żołnierzy wykorzystuje się amerykańskie zespoły śmigłowcowe Medevac. Rozlokowane w taki sposób, aby każdy żołnierz bez względu na to, gdzie zostanie poszkodowany, miał szansę w ciągu tak zwanej złotej godziny trafić na stół operacyjny. Śmigłowce Medevac stacjonują również w Ghazni. Amerykańska pomoc nie kończy się na Medevacu. W poważniejszych przypadkach nasi ranni wprost z Afganistanu trafiają do bazy Ramstein w Niemczech, gdzie przechodzą wstępną rehabilitację. Stamtąd trafiają na ogół do Wojskowego Instytutu Medycznego w Warszawie, który awansował do rangi najważniejszego w siłach zbrojnych ośrodka koordynującego opiekę medyczną żołnierzy wracających i ewakuowanych z misji.
Wojskowy Instytut Medyczny jest instytutem badawczym, jest jednostką badawczo-rozwojową świadczącą usługi medyczne. Warto podkreślić, że te usługi świadczymy dla wszystkich obywateli, wszystkich osób ubezpieczonych, uprawnionych zgodnie z obowiązującymi przepisami, ale w sposób szczególny jesteśmy dedykowani do świadczenia usług kadrze wojskowej, żołnierzom, weteranom, uczestnikom naszych misji pokojowych. Staramy się zaoferować im jak największy, jak najszerszy zakres tej opieki, tak aby ich dostępność do usługi medycznej nie była niczym limitowana. Są oni dla nas po prostu priorytetem.
Tutaj zarówno żołnierze, jak i weterani trafiający z misji do Polski i do Wojskowego Instytutu Medycznego odbywają zajęcia rehabilitacyjne, czyli usprawniają swój narząd ruchu, zarówno kończyny górne, jak i dolne, które uległy urazom. Ćwiczą tutaj również żołnierze, którzy przygotowują się do jakichś, jakichś zabiegów, które są związane z protezowaniem kończyn dolnych. W momencie, kiedy żołnierz trafia do Wojskowego Instytutu Medycznego, od razu psycholog i psychiatra opiekuje się tym żołnierzem, bo nie wiemy, czy przypadkiem nie jest ofiarą stresu pola walki.
Klinika Psychiatrii Stresu Bojowego jest jedną z klinik Wojskowego Instytutu Medycznego.
I ona powstała mniej więcej sześć lat temu, a powstała dlatego, że polscy żołnierze zaczęli wyjeżdżać na misje poza granicami kraju. Wojna jest rodzajem stresu ekstremalnego. To jest sytuacja, którą my w takim życiu codziennym nie doświadczamy. Takiego natężenia bodźcami stresogennymi. Klinika ma służyć, służyć leczeniu żołnierzy, którzy wracają z misji.
Ustawa o weteranach przeciera szlak w zakresie do, dotarcia do instytutu, do miejsc, gdzie taka profesjonalna opieka medyczna może być świadczona. Po prostu jest łatwiej weteranowi teraz dostać się do szpitala, łatwiej mu uzyskać specjalistyczną pomoc, w tym specjalistyczną pomoc psychologiczno-psychiatryczną, bo wiemy, że mniej więcej około dziesięć do dwudziestu procent osób, które powracają z misji, mają takie problemy psychologiczno-psychiatryczne. Nasza klinika psychiatrii stresu bojowego czeka, żeby im pomóc.
Polscy żołnierze pozostaną w Afganistanie do końca dwa tysiące czternastego roku w myśl zasady razem weszliśmy, razem wyjdziemy. Łącznie koszty finansowe polskiej misji w Afganistanie wyniosły do tej pory ponad cztery miliardy złotych. Całkowity bilans polskiej misji w Afganistanie nie byłby pełen bez uwzględnienia cennych doświadczeń zdobytych na polu walki, poprawy procedur szkoleniowych i jakości wyposażenia. Wysokie koszty operacji I S A F w Afganistanie zostały również okupione stratami w ludziach. Do końca czerwca dwa tysiące dwunastego roku w tym kraju poległo trzydziestu trzech polskich żołnierzy, a sześciu zmarło w wyniku odniesionych ran bądź z powodu chorób. Kilkuset zostało poważnie rannych.